<laughs> Hej, hej, ruszamy właśnie do Karpacza. Rodzinny wyjazd.
Tak.
Siema.
Siema.
Przywitajcie się ładnie.
Siema.
A sąsiadka myślała, że my do niej, a my się nagrywamy. <laughs> Także ruszamy. <laughs> To było dobre.
Zawsze jakiś sąsiad to żegna.
Tak. Jedziemy, a wiecie, z Niemiec do Polski jest tunel. I jak Max zobaczył, że tunel, to od razu do Alexa, Alex, challenge robimy. Nie wiem, czy widać, ale nie oddychają. Wiecie, jak jechaliśmy do Chorwacji, to też tak było. Mogło się słychać, jak sapie.
A ten tunel 3,3 km i jeszcze 60 na godzinę.
Zwariowali. Wyjeżdżamy. Jak się czujecie?
Spocony.
Ile wdechów było?
5.
4 albo 5.
O.
Wow, nieźle.
Ale hardcore.
No, gruba akcja.
No, cały mokry jestem.
<laughs> Jesteśmy w Polsce. Tak się śmiejemy. Szkoda, że nie nagrałam. Przed chwilą tankowaliśmy i paliwo było, benzyna 5,99 kosztowało. I chłopaki się śmieją, bo ja mówię, trzeba było wziąć kanister i z 10 litrów zawieźć. Max by miał do golfa, a oni się śmieją, że biznes otworzymy.
No.
<laughs> A co ty mówisz, Alex, że co zrobimy?
Że następny filmik będzie tutorial, jak przewieźć 400 litrów.
Tak, 400 litrów jak <laughs> przewieźć paliwa. Ojejku. Tak sobie żartujemy.
A Max będzie już kolegom sprzedawał po 2 euro.
Biznes będzie kręcił. Po 2 euro, jak euro 90 w Niemczech.
<laughs> Nie szkodzi.
A tutaj już jest droższy na Shellu. 6,09, a my tankowaliśmy za 5,99. O, nic nie widzicie. Coś się zrobiło. Prześwietlił się ekran. Telefon się psuje. No widzicie. Taki to Samsung. Nie, Piotr?
Tak. Witajcie.
Tutaj widać jakaś duża restauracja. Zajazd Zornica. Ciekawe. Jak karmią, ale ludzi widać dużo było. No i tak podążamy. Powoli. Gadamy, żartujemy, śmiejemy się. Chcesz coś powiedzieć?
Nasza droga całkiem, całkiem. I trzeba się skupiać.
A no widzicie. Jesteśmy w Jeleniej Górze. I jeszcze 20 minut i dotrzemy na miejsce. A jak dobrze pamiętam, to Sunset tutaj mieszka. Także pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
<laughs> Nasza Wicka stała.
O, jest. Prosto Wałbrzych, Karpacz. Także za 20 minut będziemy na miejscu. Oho, ho.
Niemcy.
Wypadeczek. Aż się nuka zdenerwowała. No, spokojnie, wszystko okej z nami. Widzimy już Śnieżkę. O, jest. Jutro się będziemy na nią wspinać.
Tylko żeby nam pogoda dopisała. Widać, liście latają, to jesień idzie.
Jesień jest, Piotrek już. Mamy dzisiaj 1 października 2023. Jesteśmy, proszę Państwa, w Karpaczu. Do celu mamy 6 minut, 2 kilometry. Także jak już...
O, patrz, dla Nukusi taki zabawka.
<laughs> Tak, ta wielka.
150.
Z drugiej strony też jest. Także jak już tytuł na to wskazuje, wynajęliśmy domek w Karpaczu, więc się cieszymy. Cały domek dla nas. No, ludzi jest nawet sporo. Dzisiaj niedziela.
Sporo, sporo aut też jest. Naprawdę.
Za 200 metrów na rondzie drugi zjazd.
To naprawdę dużo ludzi w niedzielę. O, serki będzie można zjeść. Z Zakopanego.
Proszę, poprzednim razem, rok temu jak byliśmy, to tutaj dokładnie mieszkaliśmy w tamtym budynku. A teraz troszkę wyżej. I tu startowaliśmy na Śnieżkę stąd.
Tak.
<laughs> Także fajny mamy, teraz będziemy mieć fajną drogę. 400 metrów jeszcze patrzę, tak właśnie. To będziemy mieć bliżej, pół kilometra na Śnieżkę.
Tak.
A nie, bo my z Van Gogha. Z Wanga mamy iść. To chyba wyjdzie na maksa i pójdziemy stąd, tą samą trasą. Ale numer. Max chyba wyjdzie na twoje, bo my stąd startowaliśmy tym szlakiem.
No to...
Bo tutaj jesteśmy przy samym szlaku,
Ło.
Przy samym szlaku jesteśmy, nie trzeba
żeby
Za 200 metrów skręć
nigdzie jechać.
To dzisiaj jeszcze wchodzimy na Śnieżkę?
w prawo.
No wszyscy.
Nie, dzisiaj nie.
A dzisiaj stąd, a jutro z Węga.
Bo tak. Bo wiecie co, tak właśnie rozmawialiśmy, że z Wanga chcieliśmy startować,
Skręć w prawo.
ale chyba tak się nie uda.
Następnie dotrzesz do miejsca docelowego.
Dobrze, szukamy. Jesteśmy, proszę Państwa. Wilczy Wodospad.
Jesteś na miejscu.
No proszę Państwa, byliśmy w recepcji, już wszystko wiemy. Także który nasz domek, ostatni tutaj. I zaraz wszystko pokażemy. Bardzo miły właściciel.
Tak, tak, naprawdę.
Zmienił się obecnie. Proszę.
Także czas się wypakowywać. Idziemy zobaczyć.
Dokładnie. Tak na letniaka. Się chłodno zrobiło.
Piotrek wyskoczył w japonkach. <laughs> Wszyscy w kurtkach tutaj chodzą, a ty w japoneczkach.
Tak. No.
No Kusia będzie miała sąsiada.
Tak. Dużego sąsiada.
Dobrze. 30 numer. Zapalimy światełko, żeby było lepiej widać. Sofka. Max tutaj już fotografuje. Aneks kuchenny. To idę z Aleksem na górę. Jak już Aleks wchodzi na górę, to idę.
Puszcza się?
Nukusia! Puszczaj Nukusia! Ciekawe, co ona zrobi.
Ona się już cieszy, tak. Ty się już cieszysz, No kochana jesteś, tak.
Max mi zasłania. Cieszy się maleńka.
Kochana jesteś. Kochany piesek.
Nie, nie. Kochana, nie widzi mnie.
Ona się denerwuje.
Dobra, idę na górę.
Nie, nie.
Schody niepewne.
Boję się schodek dawać.
Idę w prawo. W prawo drzwi i w lewo. Wybieramy w prawo najpierw.
Chodź.
O proszę. Łóżko jedno i drugie. Czyli więcej osób może przyjechać. Bo oczywiście my wzięliśmy domek na 6 osób. Dlatego, że nam za mały był taki na 4. O, ale fajnie. Widzicie? Można sobie schować. Jesteś też maleńka.
No Kusia też przyszła popatrzeć.
No, też jesteś.
Dobra. Ale tu fajnie, taka ławka na poczekalni, ale butów.
<laughs> Jezu, ale ciasno, nie? Tu pokoik też taki podobny. Mhm.
Na 6 osób?
Tak.
Tak, to jest nasz sześcio, bo my śpimy na dole, także macie pokój.
A, widziałem. O.
To ja biorę lewy.
No.
To z Ole bym mógł w takim domku mieszkać.
No tak.
No tak. Tak, moglibyście wziąć.
Jak każdy by miał swój pokoik i...
No. O kurczę, ale te schody to są strome.
No.
Ja nie będę wchodzić na górę. <laughs> Dobra, idę na dół.
A tu ławeczka, że buty sobie można zmieniać.
To na...
A wy gdzie będziecie kimać?
Tu, na dole.
Na dole.
Na dole?
No.
Tak.
Dobra.
Tak, mama u Aleksa, ja u ciebie.
<laughs>
A gdzie Luka?
Nie chciała wiedzieć, co z Aleksem kimam w pokoju?
Nie no, masz sobie, wiesz, pokój swój.
Nie, masz swój pokój.
Dobra.
Także super. A my tutaj sobie rozłożymy sofkę i będziemy tu spać.
Wiesz, z kolegami będziemy gadać i ten.
Przy aneksie kuchennym my będziemy dłużej urzędować na pewno.
Aleksowi chyba też się podoba, nie?
A, łazienka jeszcze. Proszę Państwa.
No, pokoiki, ale co, fajnie, nie?
Proszę.
Pięknie.
Ładnie, prawda? Bardzo ładny domeczek.
To zależy, czy mamy...
I tak.
Nieduży, co prawda. I spędzimy tutaj 2 noce. Także ciekawe, jak lodóweczka wygląda. No, wszystko ładnie, pięknie.
A tutaj tylko na górę nie wejdziesz.
Mhm.
Ona będzie pływała.
Szklanki, kawkę można zrobić. Super. Przybory, jakaś deska do krojenia. Nie ma piekarnika, ciasta nie będzie. <laughs> Ale nie, nie wzięłam, żartuję. Nie wzięłam nic do robienia ciasta. Jakieś garki.
Nie ma garków? Czyżby? Ale suszarka jest, Piotrek, można ich pochwalić.
O, no to jesteśmy w Polsce, to od razu widać, że jesteśmy w Polsce.
Tak. No, w Chorwacji nie ma. Ale nie ma garków, wyobraź sobie.
Może trzeba zabrać ze sobą.
Czekaj, tu patrzyłam. Jeszcze tu może. O, coś jest.
O, jest.
Zwracam honor.
Jajecznicę można zrobić.
Ale my i tak będziemy jeść na mieście. Coś jest. Aha, i mamy tutaj wliczone śniadania w cenę, także fajnie. Na śniadanka będziemy chodzić. Jutro pokażemy co i jak. I o cenie też powiemy oczywiście. Tak?
A tu stoliczek jest i dwa krzesła.
No właśnie, dlaczego dwa?
Bo na sobie mogłem tej siedzieć.
A.
Chyba tak. Zademonstrujcie, jak to się siedzi. Zróbcie pokazówkę. Tak. Ty będziesz tak z nuką siedział, tak?
Tak.
Tak. I tak. <laughs>
Ale dobre jedzenie.
Tak, będziesz tam jadł, tak?
Tak.
Ale pokazówka.
Dobrze. To jeszcze zrobimy jakieś foto. No i tutaj jakiś telewizor Philipsa.
O.
Ciekawe, czy z netem.
Ale twarde i zimne.
Tak?
No.
A Wi-Fi nie zapytaliśmy. Właśnie.
Wisi kartka jakaś.
No coś jest, ale nie widzę hasła do Wi-Fi. Nie ziewamy!
Też nie widzę.
Proszę Państwa, nie ziewamy. Nagrywamy. Jezu, jak ona ślicznie wygląda. Dziewczyneczka.
Tak? Ty się cieszysz, no jesteś przyjechałaś na wycieczkę.
Podoba jej się. No kuśka kochana, ti, kochana, ti, ti, ti. To zaraz się zbieramy. Idziemy jeść na miasto, tak?
Tak.
Kto głodny?
Ja.
Ja.
<laughs> Ja też. Także trzeba się zbierać.
Może się spytać, że teraz to śniadanie jest.
Ale by się zdziwili. <laughs> Na śniadanie byśmy poszli. Proszę, Nukusia już sobie biega, zadomowiła się. Są takie domki, osiedla takich domków jakby. I są mniejsze i większe. Ruszamy na spacer do centrum Karpacza i tak oglądamy te domki. I mielibyśmy tylko ten dół, bo to dla dwóch rodzin jest po prostu czteroosobowe. Ale my woleliśmy, widzicie, osobne wejście jest. Na dole osobno i schodki są do góry dla drugiej ekipy. O, huśtawka jest dla dzieci. Taki mały plac zabaw. Ładnie, bardzo ładnie. Tutaj huśtaweczka. Tutaj restauracja Wilczy Apetyt. Ale nieczynna, no tak jak mówiliśmy. Nukusia idzie z nami. A ośrodek nazywa się Wilczy Wodospad. Ciekawie. Tak, Nukusia idzie, zobaczyła Shih Tzu. Piesio już biegnie. Proszę. Ale podobny. Trochę takie barwy. <laughs>
A to chłopczyk, a to nasza dziewczynka.
A, to dlatego. Podrywa, dzień dobry.
Dzień dobry.
Podrywa cię, widzisz? Chłopak.
Ona od razu na defensywę.
No.
Na całe kopyta.
Tak rozmawiamy, że to w sumie drugi wypad Nukusi, bo już kiedyś zdobyła kopę biskupią. <laughs> Tak. Widok z przodu piękny. Chłopcy maszerują. Kurtki, mówię, załóżcie, bo 18 stopni tylko.
No.
Nie? Chłodno. Prawda.
Chłodno, chłodno.
Także nie spodziewaliśmy się. Ale jutro ma być 22, więc zapowiada się ciepły, słoneczny dzień.
No ja myślę, że teraz na bluzę wystarcza ten, tylko jak będziemy wracać, to już będzie chłodno i dlatego żeśmy wzięli kurtki, a nie ma gdzie to spakować z plecaka.
No, będzie... Mhm. No, to wszyscy się naubierali.
Plecak ciężki, mało pleców nie uwiezie.
I głodni, nie?
I chłodno.
Kto jest głodny?
Tak.
No, Aleks chciał McDonalda już po drodze.
Ja. Tak.
A mówimy, nie, nie, zjemy coś w Karpaczu.
No też.
<laughs> Też chciałeś?
Też mówiłem.
Idziemy na rybę.
Na rybę, a mówił Aleks w domu.
Tak?
No, ja mówię, nic nie będę mówić, co sobie zamówicie, sami wybierzecie i tak dalej.
<laughs>
Bo ja zawsze im doradzam, że potem niezadowoleni. No ale mniejsza z tym, a Aleks do mnie mówi, no ja rybę wezmę. <laughs>
Karpia, karpia, karpia.
Także śmiałam się. Ale fajną drogę Max znalazł. Bo jak byliśmy poprzednim razem, to szliśmy naokoło, a teraz możemy tutaj sobie laskiem iść. Także szybciej. Fajnie. Słychać jakiś strumyk. Słyszycie? Coś szumi.
Pytanie tylko, co my mamy też szczęście do tej Wilczej, że drugi raz tam żeśmy wylądowali.
No, drugi raz. W tym samym miejscu. Dobrze słyszeliśmy. A właściwie ja słyszałam. Jest strumyk. Piotrek, a to nie jest ta rzeczka, przy której spaliśmy kiedyś?
Może być.
A pamiętasz?
Może być.
Na by Bardotka?
Może być.
Kurczę. Jak ona się nazywała ta rzeczka?
Może wiem, jak góra się nazywa Karpatka, no.
I mieliśmy... Jak? Karpatka! Karpatka. Nie pamiętam tej rzeczki nazwy. I proszę. O, jaki Mercedes. I jesteśmy już praktycznie w centrum. Mili Państwo. Także cieszymy się bardzo. Ruch spory. Zaraz poszukamy smacznej restauracji. Oczywiście. Tutaj ktoś pisał kiedyś, że tu jest smacznie, to na pewno. Ale może się po prostu przejdziemy do końca i ewentualnie wrócimy.
Przyznam, że 1 października nie spodziewałam się aż tylu ludzi. Ale w sumie dzisiaj niedziela jest to.
No w sumie też tutaj.
No tak, to nawet z pobliskich tutaj okolicznych miejscowości ludzie przyjechali. No Kusia wszystko wącha. Sprawdza.
A tutaj była kiedyś,
Sery z grilla z żurawiną gratis. Dobre, bo z polskim. Pisze sery góralskie. Coś chciałeś mówić?
że tu była restauracja kiedyś, żeśmy jedli.
Tak, tak.
Gdzie?
No tutaj.
Tutaj. Ty nie byłeś z nami wtedy. Aleks był.
Tak?
Tak, ty jadłeś szaszłyka.
A to na Sylwester to co? To kiedy to było?
Nie, ty byłeś wtedy chory.
I z mamą, jak byliście w restauracji.
A tu jest restauracja też.
Tutaj po lewej też byliśmy na lodach. Zna się już te niektóre knajpki. Ktoś pisał właśnie, że pizzeria Diabolo jest godna polecenia. Pamiątki. Czeskie klimaty, tam kiedyś była rosyjska restauracja, ale z wiadomego powodu nazwa została zmieniona. I tu zaraz w prawo są pyszne pierogi i naleśniki.
Tak.
Tak, pierogi i naleśniki, coś pysznego. Może tam pójdziemy.
Było nie.
Przemyślimy sprawę. Póki co idziemy do góry zobaczyć, co się dzieje. O, tu ktoś będzie śpiewał. Mhm. Budują coś, nie? Czy burzą?
Coś budują.
No tutaj tak, ale to wygląda, jakby już coś przerabiali po prostu, nie?
Tak, tak.
No, jakaś dobudówka. O, szaleją na jednym kółku. Tutaj też jedliśmy po lewej.
Tak.
Byliśmy na
Krokieta.
krokietach z barszczem czerwonym. Restauracja 49.
I tu po prawej też jest miejsce.
<laughs> Wszędzie byliśmy. <laughs>
No chyba na deserach byliśmy.
Tak, na deserach. I to ostatnio jak szliśmy, to stały takie wielkie butelki z alkoholem.
Bo jest taka czusia wielka.
O, ta za 130, a tam była 150.
O. No widzisz? Dla Nukuśki. Pamiątki regionalne. No ja wiem, czy one takie regionalne. No nie wszystkie chyba. O, jest coś dla Maxa. Breloczek z Charizardem.
I jesteś dla Aleksa.
I tutaj jest właśnie, zobacz, Aleks. Zjazd. Tymi saneczkami.
To chyba raz jechaliśmy.
Mhm, jechaliśmy.
Będzie wszystko ok.
No co to piwa nie pił?
I tutaj też żeśmy mieli jeść w tej restauracji, tylko było miejsce przy drzwiach.
Tak, ale bo... Mhm. To by nawet na filmie jest. Z Karpacza. Z poprzedniego wyjazdu.